To tyle, jeżeli chodzi o Monday. Czas się kończy, więc jeszcze na koniec ostatnia informacja o ostatnim narzędziu. Jeżeli chodzi o Notion. Notion to jest takie ciekawe narzędzie, jeżeli ktoś nie korzysta, które można wykorzystywać zarówno jako coś do budowania bazy wiedzy, czyli takie wiki, gdzie tworzę strony i sobie podsumowuję, co tam jest na tych stronach, ale też jako takie narzędzie, gdzie mam tabelę, gdzie na przykład mam jakieś statusy zadań, statusy jakieś na przykład właśnie tak jak tutaj jest różnych aktywności, takiego na przykład CRM-a. Do tej pory można było robić takie tabele, ewentualnie kalendarz, takie podstawowe widoki. To, co się pojawiło w tym kwartale, to wykresy, czyli mogę sobie zbudować taki wykres, podpinam go do moich aktywności CRM-owych, robię na przykład wykres kołowy, no i co sobie chcę zobaczyć, na przykład w jaki sposób się komunikuję. No ok, widzę, że na LinkedInie to jest 16, na przykład 25% w jakimś tam okresie czasu, video call, najwięcej jest maili. No i mogę z tego jakieś tam zacząć wyciągać wnioski, więc dodatkowo doszły jeszcze wykresy, co sprawia, że Notion też staje się takim narzędziem jeszcze bardziej uniwersalnym, które można wykorzystać w wielu różnych obszarach zarządzania projektami.